Horizon Zero Dawn studia Guerrilla Games jest uwielbiane za styl, gameplay i przede wszystkim za przepiękną oprawę graficzną. Horizon Zero Dawn miał premierę w 2017 na PlayStation 4. 3 lata później gra dostała oficjalny port na PC-ty. Dzięki mocniejszym podzespołom Horizon wyglądał jeszcze lepiej niż na PlayStation 4. Horizon Forbidden West miał premierę na PlayStation 5 i Guerrilla Games zrobili dokładnie to samo. Wersja gry na PC-ty wyglądała o niebo lepiej niż na PlayStation 5. Od jakiegoś czasu krążą plotki o remasterze pierwszej części gry. Więcej wiarygodności dodały ostatnie ruchy Sony związane z PlayStation Store. W drugiej połowie maja 2024 Sony usunął Horizon Zero Dawn z PlayStation Plus Extra, co tylko zaogniło plotki o rzekomo powstającym remasterze pierwszej gry. Oczywiście nikt oficjalnie tej informacji nie potwierdził, więc na ten moment jest to tylko plotka. Jak zwykle w takim wypadku są wady i zalety takiego zabiegu. Największą zaletą remastera Horizon Zero Dawn na PlayStation 5 byłaby poprawiona grafika. Gra w 2017 wyglądała niesamowicie dobrze, jednak została nadgryziona zębem czasu. Gra zbliża się do swoich 10. urodzin, więc remaster potencjalnie przyciągnąłby nowych graczy do tej franczyzy, jednocześnie utrzymując starych wyjadaczy aż do momentu pojawienia się kolejnego sequela. Niestety są też wady i to dość poważne. Przede wszystkim taki ruch ze strony twórców gry może zostać potraktowany jako zwykły skok na kasę. Nie byłby to pierwszy raz, kiedy Sony poleciało na kasę, nie patrząc na opinię graczy. Horizon Zero Dawn można grać w rozdzielczości 4K w 60 fps, a port na PC-ty oferuje podkręcone efekty wizualne. Zatem po co tworzyć remaster na PlayStation 5, który teoretycznie nie jest potrzebny? Skoro nie jest potrzebny, to po co deweloperzy mają marnować cenny czas na remaster gry, która remastera nie potrzebuje, zamiast skupić się po prostu na sequelu? No i tu rozumiem, że remaster to tylko odświeżenie i nie wymaga tysięcy godzin pracy, ale zawsze to kilka tygodni czy nawet miesięcy pracy nad czymś, czego w ogóle nie potrzebujemy. Oczywiście można skontrować ten argument, mówiąc, że remaster tworzy dedykowany zespół, a prace nad Horizon 3 już trwają. Jak myślicie, czy zalety są mocniejsze niż wady? Może jest odwrotnie, a może wpadły wam do głowy jakieś inne? Dajcie znać w komentarzach poniżej.